Dzisiaj zrobimy sobie opening 8 minilam i jednej ulepszlamy. I oprócz tego kupimy sobie jeszcze tą ulepszlamę z tą snajperką. No, zaczynamy od minilam. Będę się trochę ciszej mówił. No, jak będzie nic ciekawego nie wydropiło. No, takie średnie bym powiedział. Jeszcze 7.
Wróciłam!
Dobra. O, jest srebrna.
Ale świeci!
O, niestety złotej nie ma, ale jest srebrna, to jest dobrze.
Szczęśliwa lama!
2000 PD schematu, to nie jest źle. O, jeszcze złoto. Złoto mi się teraz bardzo przyda. A jeszcze jak zdobędziemy tą ilość złota, 1680, to kupię sobie ten duet. Dobra, jeszcze 6.
Mała lama, wielki łup!
Dobra, let's go. O, znowu nic ciekawego.
No, wykaż się!
I złoto, no i tak no, słabo, słabo.
Jaka odważna lama!
Kurde, znowu.
Jeszcze tu wrócę.
I złoto. Oj, słabo, słabo. Kurde, chciałbym mieć tą złotą lamę, bo z tego dropi bardzo dużo, dużo, dużo złota. Znowu nic. Jeszcze 3.
Kto lubi skarby? Wszyscy? Świetnie!
O. Mam pecha dzisiaj. <clears throat> Widocznie. Dobra, jeszcze 2.
Tydzień pozdrowionka!
Dwie. I znowu nic.
Pamiętaj o słodyczach!
O, trochę więcej złota. Dobra, ostatnia mini lama. Ostatnia mini lama.
Najpierw słup, potem pytaj.
O, jest srebrna.
Nie pękam przed wilkołakami.
Kurde, i znowu.
Wiedziałem, że jestem wyjątkowy.
Kodiak. No Kodiak spoko. I złoto. Ile złota. Nice. 130 złota z tego. Dobra, teraz otworzymy sobie jedną ulepszlamę. Jest! Jest, jest, jest srebrna. Kurde, nie ma złotej, ale jest srebrna mini. Jest srebrna lama. Jest dobrze, jest dobrze. Może będzie jakiś epicki item. 50 talonów. 50 talonów. I goryl. Goryl sobie może sobie na złoto ulepszę. Tak sam myślę. Czekajcie. Bo goryl jest dobry, tylko że nie wiem, czy go sobie na złoto nie ulepszyć. Czego mam to zablokowane. Aha. Nadmiarowe przedmioty. Aha. Dobra, wiesz, to mniejsza. Nie obchodzi mnie to zbytnio. Jeszcze sobie kupimy tą lamę. To ulepsz lamę. 50 fałdolców pójdzie się walić, ale dobra. No, złoto. Dobra.
Dobra, do dzieła.
Dobra.
No proszę, wszystko twoje.
Ja to tu jest. Nice. Ja cię. Ja nie wiedziałam, że to tu jest nawet. Argonowy karabin. O luj. Opłacało się to kupić. Jezu. Patrzcie. To i jeszcze argonowy. No zarąbiste po prostu.
Popatrz w lamę, a lama popatrzy w ciebie.
Tego też nie chcę. Tego też nie chcę. Dobra. No, zdobyłem teraz 300 golda. Jeszcze zdobyłem oprócz tego argonowy. No, to było na tyle. Narka.